Akcje spadły o kolejne 26% w zaledwie kilka tygodni od mojej ostatniej analizy. Wtedy też już mówiłem, że akcja jest w trendzie spadkowym. Nie kupujcie teraz. I widzicie, znów straciły 26%, to nie musi tak być. Więc czekaj cierpliwie, aż akcja się ustabilizuje i naprawdę zacznie rosnąć. Pokażę wyraźnie, że chce iść w górę dopiero wtedy, kiedy wejdzie w trend wzrostowy. I wtedy wciąż możesz kupić i uzyskać wysokie zyski. To znacznie lepsze niż stracić kolejne 25%, jak w ciągu ostatnich 2 tygodni. To nie musi tak być. Tak, w tym miejscu chciałbym bardzo podziękować. W tym miesiącu mogliśmy powitać 229 nowych klientów w Growth Investing, a na niemieckim kanale YouTube przekroczyliśmy liczbę 3000 subskrybentów. Dziękuję również za Twoje zainteresowanie. To oczywiście stawia nas w nowej sytuacji, gdzie na przykład nie mogę już tak łatwo odpowiadać na każdy komentarz. Podczas livestreama ponad 40 próśb o analizę akcji musiałem pominąć, bo nie dałem rady wszystkiego ogarnąć. Zachwycony doskonałą organizacją Filipa, postanowiłem pójść w jego ślady i wprowadzić członkostwa na niemieckim kanale dla Growth Investing. Teraz, jeśli chcesz mieć pewność, że Twoje pytanie zostanie odpowiedziane, a prośby dotyczące analizy akcji zostaną uwzględnione, możesz wykupić członkostwo w kanale. Analizy akcji będą znacznie bardziej szczegółowe, nie jak ostatnio, gdy tylko szybko rzucaliśmy okiem i przechodziliśmy dalej. To był naprawdę świetny miesiąc dla Growth Investing. Choć giełda nie była tak łaskawa, jestem przekonany, że dzięki moim analizom lub korzystaniu z oprogramowania udało Ci się uniknąć znaczących strat. Dlatego jeszcze raz serdecznie dziękuję Ci za uwagę. Wszystkim polskim widzom życzę wspaniałych zysków i do zobaczenia w następnym filmie. Markus Kitzmann, Growth Investing.